Siema, z tej strony Trollba, ogólnie jesteśmy jeszcze przed filmem i chciałbym wam tutaj rozgłośnić sprawę z takiego turnieju 1 na 1, który organizował taki ktoś jak Lolzik. Ogólnie założył jakąś tam organizację ECS i tak dalej, i tak dalej. Tutaj mam screeny, bo ja ten turniej wygrałem. Zapytałem o przelew, pytam sobie, że chcę przelew, a napisał do 7 dni. Napisałem 12 i jak, to był szósty dzień. Dałem mu numer konta, był 14 już dzień po terminie, gdzie miał wysłać mi pieniądze. Później on napisał, że przelew jest zaplanowany, ale jak może być zaplanowany przelew, jak pieniądze miały być do 7 dni? I tak już był jeden dzień opóźnienia. Później, parę dni, 15 grudnia, znaczy parę dni, jeden dzień później napisałem mu, hajs powinien być już 13, jest 15. Następny screen, no nie odpisywał mi ogólnie, no nie. Powiedziałem, że nagram film na to ECS jego całe. To jest w ogóle on, ja byłem jakby ich, nie wiem, wspólnikiem, coś takiego, bo streamowałem dla nich, miałem ich logo i tak dalej, filmy ich wrzucałem do opisu, do tytułu ECS i tak dalej, i tak dalej. Nawet potrafili mnie oszukać, jak byłem tak blisko. Później zacząłem pisać już na publicznym czacie, żeby mi odpisał. On napisał, wszystko jest w ogłoszeniach, twój kolega nie chce złożyć się na twoją nagrodę, fajnych masz kolegów. Mój kolega prawie ma wszystko, prawie sam wszystko ogarnął, a nawet nie potrafi odpisać, jesteś skończony. No bo tak było. Marcinek sam wszystko prawie zrobił, z Kokosem bodajże, a jego nawet nie było na turnieju, nic nie pilnował, nic nie pomagał, nic nie ten. Po prostu sobie poszedł. Więc tak. I tutaj macie drugiego screena, że ja już napisałem, skoro na priv nie umiesz odpisać, to piszmy tutaj publicznie, Marcinek wysłał 25 zł, a gdzie reszta z twojej strony? I dostałem bana, i chyba coś jeszcze pisał. O, napisał mi tutaj właśnie, że Kokos ci wyśle 25 zł, ja ci wyślę 25 zł, a Loki wyśle Michałowi, dziękuję, cheaterze XD. Tak jak Marcinek, cheater jesteś tyle. No i do dzisiaj tych pieniędzy nie mam, dzisiaj jest 18, no także nie polecam tego użytkownika, to jest jakiś drugi turniej, który on robił. Tu wam się jeszcze jeden screen wyświetla dodatkowy. Możecie sobie poczytać od osoby postronnej, która nie chciała być publiczna. Także zapraszam do filmu, możecie lajkować, subować, możecie skomentować, co sądzicie na temat tego gościa. No i tyle. Ja do tego się nie przygotowałem, mówię tam spontanie. Także zapraszam na film. Yo!
Cały na czarno ubrany, moim ziomalom oddany.
Dostałeś głowę? Pokczą.
No, dostałem. Ale agresja jest grana.
No ja. Nawet się nie wiedziałem, tak ostrzeliłem. <laughs> Bez AWP, ok?
No tak.
Dobra. Jak debil wychylam, nie chce mi się trochę dawać nawet.
Ile masz godzin? 1000, ta? <clears throat> A...
No, 1000. I dostaję na dziurę na razie.
<laughs> No bo ja mam 5 koła. <laughs> Około. Ale logo miałem teraz.
No, też coś dostałem.
Mój komputer ma downa chyba.
Co?
Mój komputer ma downa dzisiaj chyba. Drugi lag.
Ale to był serwerowy chyba. Ale to... No, nieważne.
<laughs> Właśnie. O, nice. Co ty masz za kosę? Co to jest?
No. <clears throat> Damascus Steel. Czy jakoś tak.
Ale Factory nie to jest, czy jaki to jest?
Nie, to jest po testach bojowych, ale te kosy jakby niektóre mają tak, że nie widać po nich w ogóle nic, w sensie tak samo wyglądają.
Właśnie mi jak FN wygląda.
Co jest? A ja myślałem, że to do góry jest u mnie. Ja nie dawaj mi forów z Digla.
Nie no tak o. Ja sobie nagrywam to. O kierwa. A bo tu nie ma kewa. A mi celownik lata, ty strzelasz do mnie. O, to już nie będę wpisał komendy, bo i tak nie da kewa. First gierka dzisiaj. Rozgrzejesz mnie. W ogóle jak nagrałem takie lagi dziwne, tak w sensie celownik jakby mi wolniej chodził. Nie wiem czemu.
Heada dostałeś.
Nie. W życiu.
No i ten Deagle jest czasem taki randomowy.
No bez kitu. Ale jak się chodzi czasem, to trafisz nawet.
A kiedyś dopiero jaki był randomowy.
W skoku jeszcze trafiało ostatnio. A teraz co? Popsuli. Nie da się jumpshotów robić. Z Glocka się da.
Teraz jest...
Nie no dobra, <laughs> nie zabijemy się dzisiaj. O, nice.
No ale to było takie nobowe z mojej strony, bo w sumie stałem w miejscu tylko i celowany byłem więc
Tick rate do... Nie, tick rate do pizdy, wiesz, bo ja byłem schowany.
Faceita bym zagrał w sumie.
Co?
<laughs> Faceita bym zagrał. Grasz Faceity czy nie?
No coś tam grałem czasem, ale niedawno zacząłem, nie wiem, może mam z 10 meczy tam.
No czekaj. No ja musiałbym założyć to konto na to. Bo sprzedałem główne.
Dobra, body hity.
Nie no, do wana.
Jeszcze jeden.
O i dupa. Ale może celownik mały. <laughs> Ja go nie widzę u siebie.
W sensie ja na takich dużych, nie wiem, bym raka dostawał, jakbym miał pyskować na daleko.
Gram ostatnio turniej, to gości miał na pół monitora celownik, więc wiesz. <laughs> Ja w szoku byłem, że on tak umiał grać. Halo, jak ty żyjesz? O, nie strzeliło mi. Dostałeś, halo. O. Flick.
Czy masz wychopa na scrollu?
No.
A ostatnio próbowałem, to też mi lepiej bechop siadał na scrollu, ale ja sobie nie wyobrażam, jakbym miał na przykład wskakiwać, nie wiem, no załóżmy na shorta, na Mirage'u.
No lajcie.
W sensie, no pewnie do wyuczenia, ale no tak dziwnie.
Teraz ze spacji możesz wskoczyć zawsze.
Jak się...
Ja dzisiaj dwa razy wskoczyłem, tak o. Założyłem spację, wiesz o co chodzi. <laughs> O. Jak debil zagrałem, ale zabiłem.
Da się mieć na dwóch przyciskach spację? W sensie skok?
No, na spacji, na scrollu.
To zbindować trzeba, nie? W konsoli.
No to bindujesz w konsoli, no, no, no. To jak ty to miałeś zrobione?
Wiesz co, może źle przycisk...
<laughs> W grze?
Może... Co jest? Może źle ten... W konsoli wpisałem mouse piątka.
Nie wiem. Mogę ci potem dać komendę, jak chcesz.
No spoko.
Tam masz mouse mellow up, mellow down chyba tam było.
No coś takiego. Ale to scroll jest chyba.
Tak. No spację normalnie w grze sobie zostaw. PogChamp. Może matchmakera zagrać, ale trzeba jeszcze trzy osoby ogarnąć. Ja jedną będę miał pewnie.
Ja dopiero jutro będę miał typka. Dobrze gra.
Dobra. A to ty jaka klasa jesteś?
Ja jestem, w sensie w Niemczech jest inaczej, no dziewiąta, nie?
O, bo ty masz nie? Dziewiąta?
No czyli 15.
No pierwsza techniką, coś takiego, nie?
No ta.
O kurde.
Nie, no dobra, ja z tego digla na dziurę dostaję.
O, to się skończyło. Dobra, <laughs> GG.
Ja się witałem. No wcześniej się witałem.
Jak on teraz chyba kręciołka? Kręciołek.
Julek pijany.
Co jest? Co jest, kurwa, nietrafialny? Nietrafialny!
O kurwa. Coś tu odjebał teraz, nie? Ja pierdolę.
Nie wierzę.
Ej, chyba kurwa cheaty mi się zacięły. A mi mózg stanął.
Nie wierzę. Nie wierzę.
<laughs>
Nie wierzę. Nie wierzę, nie. To było potężne.